Cześć. Witam Was dzisiaj w takim dodatkowym nagraniu, spowodowane tym, że popełniłem błąd, nagrywając poprzednie. Pomyliłem Mugello z Misano. Odniosłem się do zamiany w kalendarzu Kazachstanu przez Misano, zastąpienia Kazachstanu Misano, tak jakby Misano było Mugello. A przecież to jest inny tor. W tym roku nie było jeszcze ścigania na Misano. Przepraszam za ten błąd i teraz nadrobię, odniosę się do tego, co sobie myślę o zamianie Kazachstanu przez Misano, bo mam inne zdanie niż gdyby było to Mugello. Myślę sobie, że to jest fajna decyzja, że wybrano taki tor, na którym jeszcze nie było ścigania w tym roku. Mam sobie takie poczucie sprawiedliwości, nie? Że jeszcze nie wiadomo, jak komu tam poszło i no zobaczymy, przekonamy się dopiero. Pewnie, że można by gdzieś tam trochę poszperać, sprawdzić, zobaczyć, że w zeszłym roku w Misano dublet zdobył Martin. Czyli jest to jakby odwrotna sytuacja do tej z Pecco Bagnaią i Mugello. Gdyby Kazachstan został zastąpiony przez Mugello, to Pecco byłby premiowany, zostało zastąpione przez Misano, czyli można by przypuszczać, że to Martin jest premiowany. Różnica dla mnie jest jednak taka, że w tym roku jeszcze się tam nie ścigali, że jeszcze nie do końca wiadomo, jak im w tym roku po prostu tam pójdzie. Że tak naprawdę to każdy tor kogoś premiuje. Jeden Pecco Bagnaia, drugi Martina i trudno byłoby znaleźć tak super sprawiedliwy tor, na którym oni jakoś tam, nie wiem, toczą zażarty bój. Myślę sobie, że tyle sprawiedliwości, na ile możemy liczyć, to właśnie to, że to będzie wyścig na torze, na którym jeszcze w tym roku się nie sprawdzali. No i przekonamy się, nie? Przekonamy się, co z tego wyjdzie. Myślę sobie też o tym, że to dla mnie jakoś fajne, że między jednym wyścigiem a drugim będą testy w Misano. Że myślę sobie, że nawet ten z faworytów, który jakoś tam powinie mu się noga, będzie miał okazję do tego, żeby w trakcie testów popracować nad ustawieniami i spróbować się zrewanżować. Uważam, że to jest fajny aspekt tego. Myślę sobie, że Pewnie ta decyzja była też dyktowana po prostu względami logistycznymi, że będziemy mieli pod rząd dwa wyścigi w Misano. Pewnie to było jakoś najłatwiej ogarnąć. Tak sobie o tym myślę. To tyle ode mnie w tym nagraniu. Jeszcze raz przepraszam za błąd w poprzednim. Do zobaczenia w kolejnych. Hej!